W tegorocznym budżecie przeznaczamy prawie 7 miliardów na budownictwo społeczne. To jest dwa razy więcej, niż PiS przeznaczył na mieszkalnictwo łącznie w latach 2020-2023. Więc my te środki zwiększamy z roku na rok skokowo, bo w zeszłym roku to było prawie 5 miliardów. I na co to są pieniądze? To są głównie pieniądze przeznaczone dla samorządów, ale też spółdzielni mieszkaniowych, właśnie po to, żeby te podmioty mogły budować dostępne mieszkania o umiarkowanym czynszu, o czynszu regulowanym. Takie mieszkania, które zwłaszcza są dla osób, które znajdują się w luce czynszowej, czyli dla osób, które zarabiają za dużo, żeby dostać mieszkanie socjalne lub komunalne, ale za mało, żeby kupić mieszkanie na własność albo żeby je wynająć na rynku komercyjnym, albo dla takich, które po prostu nie chcą kupować mieszkania, nie chcą mieć takiego wieloletniego zobowiązania, a chcą po prostu mieszkać w mieszkaniu, gdzie będą wiedziały, jak wysoki będzie czynsz i będzie to taki stabilny najem.